Halo.
Halo.
No.
Za co jestem sprawdzany?
Masz podejrzenia o haksy.
Dlaczego?
No, jesteś...
Ja jestem legitny gracz.
No dobra, okej, to udostępnię ekran.
Po co? Ja mam tam zdjęcie mojej mamy, może nie chcę. I mam kotki tam w piwnicy.
Mhm, dobrze. Więc udostępniasz ekran?
Ale, no mogę, ale po co ci tak się...
Nie pytaj się po co, tylko udostępniaj.
A może to mam kotki w piwnicy? Mam zdjęcie takich kotków.
No to masz je w piwnicy, ale nie masz je na Discordzie, więc udostępniaj.
A jeżeli nie, to co?
No to ban za brak współpracy.
Co?
Mówię ban za brak współpracy.
I tak dostanę pewnie bana <laughs> XD.
No to zobaczymy, czy dostaniesz, czy nie.
No to myślałam coś takiego na internecie. Najgorszy serwer z antycheatem. Powiem wam tylko jedno. Serwer jest słaby. A no bo to ci nic nie da na razie. Tylko daj mi powiedzieć. Tylko pierwsze, serwer ma słaby antycheat, ale chwalę was za to, że sprawdzacie i patrzycie, czy cheatują, czy nie.
No dobra, spoko, kontynuuj.
Więc za to cenię was. I nie chcę już ci przedłużać dnia, bo to jest bez sensu. No, fajny może serwer, ale napisałem jakieś serwer PvP i jakoś wyskoczyło tam jakiś randomowy. Możesz mnie zbanować, bo i tak nie będę na tym grał, więc zbanuj.
Mhm, czyli po prostu twierdzisz, że serwer jest słaby i tak chcesz bana mimo wszystko, tak?
A tak, przyznaję się do cheatów. Tak. Nie. Tak, bo nie będę na tym grał czymś.
Aha, okej. Dobra, dziękuję.
Ale cenię was za to, że sprawdzacie.
No to miło, fajnie słyszeć, a no ja nie cenię graczy, którzy wbijają i sobie cheatują.
Dobra. Dobra, fajnie. Ta pani Zalowska to też jest mój kolega z klasy, więc on też ma cheaty, więc od razu też już możesz zbanować, bo i tak nie zamierzamy grać na tym serwerze, mam nadzieję.
Dobrze, to się sprawdzi spokojnie.
Dobra, progumę, frajerze, kurde, że co, jesteś fajny, bo masz mutację?
Jezu! A ja
Ja mam <laughs> mutację, to nie jest to, że jestem fajny, tylko bardziej to, że to tak po prostu działa, że z czasem, z wiekiem.
Dobra, udostępnię ci ekran, dobra, udostępnię ci ekran.
Co udostępnisz?
Dobra, udostępnię ci ekran.
No ale co to zmienia, jak już się przyznałeś?
Ale nie przyznałam się, że na tym serwerze cheatuję. Dobra, patrz. Patrz. Patrz, że nie mam cheatów.
No, <laughs> no okej.
Pa. Nic tutaj nie ma. Patrz.
No, czyli co, mam ci sprawdzać, czy mam ci nie sprawdzać?
No możesz sprawdzić, bo i tak nie mam cheatów.
No dobra, no to włącz udostępnienie ekranu.
No, włączyłem.
Udostępnienie ekranu, a nie kamerkę.
Ale ja gadam na telefonie.
No to zainstaluj Discorda na komputerze.
Mam. Tylko poczekaj, abyś nie widział moich kotków w piwnicy. Dobra. Poczekaj, nie to. Pokażę ci coś. Patrz. Frajerze. Patrz. Dobra, wiesz co, banuj mnie, bo i tak nie zamierzam.
No ale czekaj, czekaj, co ty chcesz uzyskać, że co, że taki fajny jesteś, czy co?
Pa. Usuwam. I teraz ile ręce
No dobra, okej, okej, usuwaj i co dalej?
Masz bana, masz tego admina czy helpera?
Wszystko, chłopie, mam.
Daj do konsoli dostęp.
Dobra, okej.
Dobra, robimy to.
Już? No dobra, ale jak ty ten?
No.
Ja tobie dam opa, ale ty na banie i tak nie wbijesz.
Daj opa na takim koncie. Poczekam. Masz, znaczy, masz, dobra, nie. Podaj adres, dam ci list z nieznanym nickiem. Będziesz musiał odszyfrować takie literki.